To, jak zarządza się cmentarzami w Gdańsku, zależy od tego, w jaki sposób realizowany jest przetarg. Przetarg, który miasto Gdańsk zleciło w dwa tysiące trzynastym roku i w którym wygrał oferent w postaci Zieleni Spółki z o o. Ale to była jedyna oferta, jedyna oferta, która wynosiła pięćdziesiąt cztery miliony złotych na czteroletnie utrzymanie, zarządzanie szpitalami w Gdańsku.
Cmentarzami.
Cmentarzami w Gdańsku. Szanowni Państwo, Gdańsk wyceniło tę usługę, tę czteroletnią usługę na kwotę czterdziestu pięciu milionów.
czterdziestu pięciu milionów.
Mimo to przetarg został rozstrzygnięty i ta oferta wygrała. A co było w specyfikacji do tego przetargu? Jeden najważniejszy punkt, który mówił o tym, że do przetargu mogą startować tylko te firmy, które w ciągu ostatnich trzech lat przynajmniej siedemdziesiąt hektarów cmentarzy w jakichś innych częściach Polski, gdziekolwiek zresztą, obsługiwały w ramach jednego zlecenia. Tylko, drodzy Państwo, ja Wam wyjaśnię coś, coś bardzo ważnego. Wedle naszej najlepszej wiedzy, jedyną spółką w całej Polsce, która spełnia takie kryterium, czyli zarządzała w ostatnich trzech lat ponad siedemdziesięcioma hektarami cmentarzy w ramach jednego zlecenia, była właśnie Zieleń Spółka z o o. Jak Państwo patrzycie na taki przetarg, który dotyczy ponad, no, słyszycie, kwoty ponad pięćdziesięciu milionów złotych? No to przecież jest jakaś farsa, to jest skandal, żeby nie powiedzieć dalej. I zobaczymy, co odpowie na moją interwencję poselską pani prezydent Dulkiewicz. Na pewno od tego będziemy uzależniać dalsze działania prawne w tej sprawie. I jeszcze odnośnie tej kwoty, szanowni państwo, zarządzania tymi cmentarzami. W Gdańsku cmentarzy jest sto hektarów. Płacimy średnio rocznie na podstawie tej umowy, te, tego przetargu trzynaście i pół miliona złotych rocznie za jego, za jego zarządzanie. W Poznaniu i w Szczecinie, gdzie hektarów cmentarzy komunalnych jest ponad dwieście, płaci się dziesięć i osiem milionów rocznie, średnio rocznie. No, drodzy Państwo, widzicie skalę tych różnic, tych kosztów? I jeszcze na koniec wisienka odnośnie tego tematu. W dziesięciu miastach, dziesięciu, y, gminach w Polsce, gdzie jest największe, gdzie są największe obszary cmentarzy komunalnych, Gdańsk się do nich zalicza, zgadnijcie, ile w tych gminach jest tego typu sposobów zarządzania tymi cmentarzami, gdzie po prostu wybiera się w ramach przetargu jakąś spółkę prywatną do wykonywania tej usługi. Tylko i wyłącznie w Gdańsku, ani w Warszawie, Szczecinie, w Poznaniu, we Wrocławiu i tak dalej, i tak dalej. Tylko w Gdańsku w taki sposób zdecydowano, em, ten, tę sprawę zrealizować. Wszędzie indziej robią to jednostki gminne, które w dodatku płacą za to połowę albo jeszcze mniej. No, drodzy Państwo, to jest granda, to są grube miliony, grube.